Każdego roku my, Polacy, uroczyście obchodzimy trzy święta państwowe, które wyznaczają bieguny naszej narodowej tożsamości. Pierwszym jest jedenastego listopada, święto naszej narodowej potrzeby niepodległości. Drugim jest trzeciego maja, święto naszej narodowej potrzeby własnego ładu konstytucyjnego, który stoi na straży praw wszystkich obywateli. Trzecim jest piętnastego sierpnia, święto Wojska Polskiego, święto wdzięczności tym wszystkim, bez których te dwie nasze fundamentalne polskie potrzeby nie mogłyby być zaspokojone. Co zatem zawdzięczamy Wojsku Polskiemu? Po pierwsze, zawdzięczamy mu przekonanie, że wolność Polski jest warunkiem godności Polaków. Z nakazu sumienia o wolną Polskę walczyły zastępy pokoleń powstańców kościuszkowskich, listopadowych, styczniowych, wielkopolskich, śląskich, warszawskich i wreszcie żołnierzy wyklętych. Wszystkich ich łączyło przekonanie, że siła obcych nie może przesądzać o losie Polaków, którzy nawet jeśli zwyciężeni, to nie mogą zostać pokonani, nie mogą wyrzec się niepodległości narodu i suwerenności państwa. Po drugie, Wojsku Polskiemu zawdzięczamy skuteczne przywrócenie niepodległości narodu i suwerenności państwa prawie sto lat temu i jego obronę, zarówno wtedy, jak i dziś. To w tym suwerennym państwie niepodległy naród Mógł i może dzisiaj kultywować własną polską tożsamość, wyrosłą z rodzinnych domów, z rodzimej tradycji, z narodowej kultury, kreować i promować własne organizacje społeczne i instytucje publiczne wraz z suwerennie ukształtowanym ustrojem państwa i uprawiać własną politykę zgodną z polską racją stanu. Po trzecie, Wojsku Polskiemu zawdzięczamy skuteczność w realizacji tejże racji stanu w stosunkach międzynarodowych. Dziś jest to nie mniej widoczne niż w przeszłości. Państwo polskie prowadzi coraz bardziej podmiotową politykę zagraniczną, dlatego że nasze siły zbrojne są coraz sprawniejsze, coraz liczniejsze, a tym samym jesteśmy coraz bardziej atrakcyjnym sojusznikiem zarówno w Pakcie Północnoatlantyckim jako całości, jak i w relacjach dwustronnych z państwami, które są jego członkami. Po czwarte wreszcie, Wojsku Polskiemu od stuleci po dzień dzisiejszy zawdzięczamy wizerunek Polski w Europie i w świecie. Żołnierz polski, niezależnie czy był średniowiecznym rycerzem walczącym pod Legnicą, husarzem pod Wiedniem, ułanem pod Warszawą, prawie sto lat temu. Broniąc Polski, bronił zachodniej cywilizacji w Europie. W wieku dziewiętnastym narody tej Europy znały go z tego, co zapisał na swoich sztandarach. Za naszą i waszą wolność, bo tak właśnie rozumiał sens swoich zbrojnych zmagań. Dzisiaj W Sojuszu Północnoatlantyckim żołnierz polski broni międzynarodowego ładu opartego o prawo wspólnoty międzynarodowej, a nie o siłę uczestników międzynarodowej gry. Żołnierz polski broni ładu, w którym wolne narody cieszą się suwerennymi prawami, tak te silniejsze, jak i te słabsze. Żołnierz polski broni zatem międzynarodowego ładu, w którym wolne narody postrzegają siebie wzajemnie jako podmioty suwerennych praw, a nie przedmioty takich praw pozbawione. Tak w przeszłości, jak i dzisiaj. Żołnierz polski był i pozostaje żołnierzem wolności. Panie i panowie oficerowie, żołnierze Rzeczypospolitej, kiedy patrzymy na wasze szeregi, widzimy was, pokolenia tych wszystkich żołnierzy naszej wolności, niepodległości, narodowej dumy, których razem nosimy w sercach. Niech nasza wdzięczność, nasze uznanie dla nich i dla was towarzyszy wam każdego dnia. A dzisiaj, w dniu nasz, waszego święta, a tak naprawdę w dniu święta nas wszystkich, wznieśmy razem staropolski okrzyk. Wiwat żołnierz polski! Wiwat Wojsko Polskie!